Dzień dobry, witam Was serdecznie u Amatora w kuchni. Słuchajcie, dzisiaj będzie coś na słodko. A co to będzie? No to już Wam mówię. To będzie mrowisko. Przepis dostałem od pani Agnieszki. Pozdrawiam Panią serdecznie. No a jak to będzie wyglądało? No to będziecie widzieć w trakcie robienia tego wszystkiego. Także zapraszam na film. Proszę bardzo, tutaj mamy składniki na ciasto. Słuchajcie, to ciasto będzie praktycznie tak jak na faworki. Tutaj pani Agnieszka podała mi taki przepis, więc będę się go trzymał ściśle według receptury pani Agnieszki. Także słuchajcie, na ciasto co mamy? 3 całe jajka, 2 szklanki mąki, szczypta soli i do tego jeszcze powędruje później na koniec łyżka oleju. Natomiast słuchajcie, karmel, czyli ten sos, gdzie będziemy polewać wszystko później te ciastka. Słuchajcie, no tak, tutaj mamy cukier 4-5 łyżek, 2 łyżki wody, 60 gram masła oraz 8 łyżek miodu. A do tego wszystko, słuchajcie, będzie to wszystko polane i jeszcze tutaj akurat nie przygotowałem maku, ale jeszcze będzie potrzebny mak. Także bierzemy się do roboty. No to zabieramy się do pracy. Słuchajcie, na początku do miski przekładam 3 jajka całe. Dodam odrobinę szczyptę soli, nie za dużo, i to w tej chwili musimy ubić. Użyję miksera. Sądzę, że jajka są już odpowiednio ubite, więc teraz będziemy przekładać do tego mąkę. Sprawdzimy, jak to będzie wyglądało po jednej szklance.
Więc jeszcze połowa drugiej, bo szklanka w szklance jest nierówna, więc dozuję to w miarę spokojnie, tak żeby ciasto nam nie wyszło za gęste, że tak powiem. Dobrze, teraz muszę użyć rąk, aby to wszystko dobrze wyrobić. Także teraz wyrabiamy. Już czuję, że będzie za mało mąki, więc podsypujemy dalej i będziemy tutaj widzieć, jak to wszystko się przedstawia. Już jest fajna konsystencja, ale jeszcze troszeczkę sądzę, że będzie to wymagało dodania mąki. O. I teraz powinno być już elegancko. Nie zapomnijmy, słuchajcie, o dodaniu łyżki na koniec oleju, więc ja to teraz poczynię. Tu mam tą łyżkę i nalejemy olej, łyżkę oleju. Proszę, na sam koniec wyrabiania ciasta. Proszę bardzo, więc teraz dodaję olej i jeszcze raz wszystko dokładnie zagnieciemy. Musimy dobrze wyrobić i odstawimy później na 20 minut. Fajnie odchodzi do ręki, także zobaczcie, elegancko. Ciasto wyrobione, więc teraz folia i na 20 minut niech sobie odpocznie. Proszę. No a my w tym czasie, słuchajcie, no będziemy się nudzić. Nie robię w tej chwili karmelu, gdyż no sądzę, że lepiej to zrobić na sam koniec, gdy będziemy mieć te ciastka do mrowiska już gotowe, także później będziemy tylko układać i polewać karmelem i posypywać naszym makiem to dzieło sztuki.
Ciasto odleżało swój czas, słuchajcie, no i co? Nienawidzę tego robić, ale teraz trzeba rozwałkować to. Weźmiemy, potniemy sobie, słuchajcie, na kawałki. Reszta wędruje znowu pod folię. I no, pani Agnieszka mówiła, żeby posmarować blat olejem, ale spróbuję, zobaczymy, co z tego mi wyjdzie, gdy nie będę smarował. Więc teraz musimy rozwałkować to ciasto, nawet nic się nie dzieje. Także może uchronię się od smarowania olejem. Zobaczymy. A jak będzie źle się wyrabiało, rozwałkowywało, no to wtedy będzie następny kawałek ciasto olejem przesmarujemy. Także i tutaj zalecenie, aby jak najcieniej rozwałkować to ciasto na około 1 mm, czyli bardzo cieniutko. Także to czynię, nie będę Was przynudzał, bo no, mnie to za bardzo nie wychodzi. Wiecie, co się dzieje? Słuchajcie, jak ja to rozwałkuję i to dźwignę, no to ciasto, patrzcie, ono się kurczy normalnie, albo <laughs> ja coś źle zrobiłem, patrzcie, ale jaja, normalnie ciasto powraca do pierwotnej <laughs> formy. Także chyba faktycznie muszę to posmarować. Zobaczę wtedy, co się stanie. No, to będzie taki malutki, takie malutkie mrowisko będzie. O, takie. Dobra. Dobra, jest przylepione, więc teraz, ok, ja to zrobię w ten sposób. Na razie będą różne. Także tu podzielimy tak. 5 na 5 mogą być takie, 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 będzie dużo. Takie, takie. Różne kształty zrobimy z tego ciasta. Tutaj, żeby nie było za długie, to tu będzie tak, tu będzie tak, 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 tak i tak. Dobra, słuchajcie. Podzielono mamy pierwszą część, więc teraz zobaczę, co mi z tego wyjdzie. Rozgrzeję olej i to wciepnę. Olej rozgrzany, więc wrzucamy na próbę 2, 3, 4, na razie 5 kawałków ciasta. Przykryję, proszę, przykręcę ogień. No i na kolor złoty z jednej i z drugiej strony to smażymy. No coś z tego wyszło. Napęczniały elegancko, więc coś z tego będzie. I druga strona. Proszę bardzo. I tak wszystkie po kolei, całe ciasto, więc zobaczcie, wyszło w ten sposób i bez problemu będziemy sobie smażyć. Nie będę Wam pokazywał więcej, ja to z tym się bawię, więc spotkamy się, jak już będę miał to wszystko gotowe, a później karmel i układanka. No i proszę bardzo, ciastka zrobione na kopiec. Już to jest w sumie kopiec, wolałbym tego teraz nie ruszać. <laughs> No ale słuchajcie, no to jest początek naszej budowli, tak po prostu smażyłem i układałem i takie coś wyszło. No ale teraz musimy zrobić ten karmel i od nowa to wszystko zburzyć i układać. A teraz przyszła kolej, słuchajcie, na nasz sos. Czyli tak, 8 łyżek damy miodu. 8 łyżek. Słuchajcie, i teraz włączę to pomalutku na bardzo małym ogniu. Pierwszy raz to robię. Także jeśli coś źle zrobiłem, to proszę mi powiedzieć. I dodam do tego 60 gram masła. Niech to się wszystko razem roztapia. Tak mi się wydaje, że w ten sposób to trzeba zrobić. Pomalutku pierw roztopimy te rzeczy. Do tego teraz te dołożę 2 łyżki wody.
Już się fajnie roztapia, zobaczcie. Teraz pomału będę wsypywał cukier. O, wsypiemy cały i gotujemy, a z tego wyjdzie nam właśnie ten karmel. Zaraz będziemy widzieć, jak to wszystko wygląda. No, coś z tego wychodzi, słuchajcie. No i wyszło. Elegancko. No to co, za chwilę będziemy układać i to mamy gotowe. Dobra, talerz jest, mak jest, ciastka są, karmel jest. No to słuchajcie, nie będę was przynudzał, troszeczkę poleję talerz, tak aby mniej więcej to się zlepiło. No i co? I układamy, słuchajcie, nasze mrowisko. Jak mi to wyjdzie? Nie wiem. Będę widział, zobaczymy. No i co? I każdą warstwę teraz polewamy karmelem na słodko i obsypujemy nasze mrówki, czyli mak. I tak każda warstwa po warstwie, aby nam się utworzyła właśnie forma mrowiska. Nie wiem, czy mi to wyjdzie tak idealnie, jak na początku miałem ułożone, no ale zobaczymy.
No i proszę bardzo, obficie jeszcze poleję naszym karmelem, tak żeby to się wszystko trzymało. Może za dużo, ale tak jak powiedziałem, robię to pierwszy raz i sądzę, że to już będzie wszystko. Jeszcze. O. No i koniec. I ostatni. Proszę. Trzyma się, trzyma się. Polejemy skurczybyka i voilà. Mrowisko jest. Proszę bardzo. Mrowisko u amatora w kuchni. Dzięki pani Agnieszce za przepis. I teraz pani Agnieszko, proszę o skomentowania tego oto cudu. Także jeszcze raz proszę, popatrzcie na to cudo, na to mrowisko. Proszę bardzo. Chyba wyszło, tak mi się wydaje, że jest elegancko. No to słuchajcie, pani Agnieszka, przede wszystkim proszę o komentarz, skomentowanie tego mojego cudu budowlanego. Czy to miało tak wyglądać, czy to miało inaczej wyglądać. Robiłem to pierwszy raz. Mrowisko od pani Agnieszki, także pozdrawiam serdecznie i oczywiście wszystkich widzów pozdrawiam. No a będziemy tego wkrótce kosztować. Także dzięki za uwagę i pozdrawiam Was serdecznie. Amator w kuchni. Trzymajcie się, cześć. Mrowisko.